Yo, cześć, witajcie z tej strony Sprint Bonnie. No i dzisiaj zagramy sobie w Real Steel WRB. Gra o walkach o roboty. Chodzi mi o to, że to jest gra walki robotów, tak. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza i przypnę wam dzwoneczek. I serduszko. Znaczy, dajcie dzwoneczek, a ja wam przypnę serduszko, przepraszam, odwrotnie. Przepraszam, jestem dzisiaj splątany. Chodziło mi o to, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz oraz dzwoneczek, a my się witamy z naszym nowym robotem, bo pamiętacie, w poprzednim odcinku no, był inny robot, ale my
Upgrade complete.
Bluebat kontra Beat UR. Beat UR, chyba tak jakoś. A, Beat War, przepraszam. <clears throat> Tak się nazywa ten robot. Robot drugi niestety, ale następny będzie robot tego, którego rozwaliśmy. Może z Bluebatem będzie ciężko, bo Bluebat jest naprawdę dobrym robotem, którego zawsze chciałem mieć.
Introducing the electric blue brawler from Brazil, Bluebot!
A no, będzie trochę ciężko.
1, fight!
Teraz zaczynamy na pełną fazę. Chyba myślę, że to wygramy, już mu odebraliśmy połowę HP. Pięknie. Nie może się... Co? Przecież nie miał gardy. Ciekawe, czy da się mu głowę odrąbać. O, da się. Nie daliśmy mu żadnych fory normalnie do wygrania. Jechaliśmy od razu na pełnej fazie, ponieważ widzieliście, Bluebat był na czerwono zakreślony. Tam są statystyki, jak walczymy z kimś, to są statystyki napisane na czerwono, znaczy, że możemy nie wygrać i możemy naprawdę szybko przegrać. Oczywiście przepraszam was za dźwięki w tle, ale no nieważne. Kolejna walka wygrana. Najgorzej, że później będziemy walczyć z Bluebatem. Boże, z Atomem, przepraszam. Okej.
Tak, to jest nasz robot, a my ogólnie chciałbym robota dostać. Już wam pokazuję. Aha. Gdzie mogę zobaczyć roboty? Aha, już wiem gdzie. Ja ogólnie chciałbym dostać najbardziej tego oto tutaj pana. Jest to bardzo ulubiony mój robot. Atom się nazywa. Oj, coś się załadować nie chce. Tak, tak wygląda nasz Atom. Początkowo oczywiście. Kosztuje tylko 110 złotych złotego hajsu. Tak wygląda w numerze siódmym. W siódmym ulepszeniu tak wygląda. Chwilka, mam ścinki takie małe i bugi. Tak wygląda siódme ulepszenie, a tak wygląda oto trzecie ulepszenie Blubata. Atoma, przepraszam. Tyle jest tych robotów, że ja się mylę to wszystkich. Jeśli chcecie taką grę dostać, no to napiszcie sobie na sklepie Play Real stel WRB. Tak wygląda nasz Atom. Atom jest moim ulubionym robotem ze wszystkich. Dobra, jedziemy z następną walką. To chyba będzie ostatnia walka już. Uwaga. No i na przykład właśnie takie coś. Mają statystyki. Ale możemy wygrać, prawda, możliwość. Oj, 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 później się już robi groźnie. Mamy dwóch najtrudniejszych robotów do pokonania. A my jak na razie to mamy słabego, nie? Przepraszam, musiałem sprawdzić multiplayer, bo ten... Nie wiedziałem, że jest w tej grze multiplayer. Okazało się, że jest.
Okej, to jest nasza ostatnia walka. No i chyba myślę, że na tyle będzie na razie z Real Steel WRB. Bridwar kontra Bidwar. I mamy tutaj wszystkich najlepszych. Oczywiście nie znam, ale znam jego, nie znam tylko jego nazwy. Jego, Atoma znam i Zeusa znam. <clears throat> No i Bidwara. Oczywiście, bo nim gramy. Bridwar kontra Bridwar. Ciekawa walka, kto wygra? Małe szanse mamy, ale trzeba spróbować. Uwaga, walka się rozpoczyna na solo z nim.
He's a one robot apocalypse. 3, 2, 1, fight!
Trzeba go cisnąć. Trzeba go rozwalić.
Maximum damage!
I głowę mu odrąbiemy, niech się da. I głowa poszła. Zobaczmy, co dostaniemy z tej walki. I zakończymy już na tym pierwszy odcinek chyba z Real Steel WRB. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. A ja wam pod komentarzem przypnę serduszko. I świetnie, że dobiliście tych 20 subskrypcji, bo bym się chyba tego nigdy nie doczekał. Bez urazy.
Statystyki, no... Statystyki były, widzicie, bardzo, bardzo słabe, ale jakimś cudem udało mi się go rozwalić. Powiem wam, taka technika je była, moja w głowie się ustaliła. Walić bez przerwy, żeby się wykończył. Chociaż źle się zrobiło jak ten. Jak już zaczął... Aha. Jak już zaczął robić mi super cios. Musiałem go blokować, ale... Ja nie wiem, kiedy oni to robią, że oni chcą zrobić super cios i zawsze mnie zablokują, a ich nie mogę zablokować. Jest nasz ziomeczek tutaj. Widzimy go jasno, wyraźnie. Będziemy go, wiecie jak nazywać? A poczekajcie, co to jest? A, super ciosy. Ciekawe. No. Bitwar już jest po dwóch walkach ogólnie. Ale nasze statystyki siły i powera, no niestety mamy bardzo słabe. Ale będziemy musieli go ulepszyć. Jak go ulepszę, to zobaczycie jeszcze na odcinku, jak zaczniemy wygrywać. A w tym odcinku Bitwar się z wami żegna. Do widzenia. No. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz oraz dzwoneczek. I napiszcie pod tym filmem, chcemy zobaczyć Real Steel WRB. No, ja wam dziękuję serdecznie dzięki serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się gorąco i cześć!